Cześć. Słuchajcie, dzisiaj e, szybki filmik na koniec pracy. Jak widzicie, jest już zaszalowany drugi wieniec. E, wczoraj były przygotowywane szalunki. E, dzisiaj jest wszystko zaszalowane. No, zobaczmy jeszcze wtedy od tyłu. Nie wszędzie jest to jeszcze ukończone, jak tam widzieliście. Ściana jeszcze była bez ścisków. No ale generalnie jest dobrze. Także jak widzicie, tutaj wszystko jest już z dwóch stron zaszalowane, podociągane na żabkach. Belki stropowe dookoła już są też zapiankowane. Tutaj na, na cięciu nie będę, no tam troszeczkę piana poszła, ją się wydłubię. Nie chcę ich teraz niczym zamykać, znaczy drewna nie chcę niczym zamykać, chcę, żeby spokojnie miało szansę podeschnąć. Jedyne, co tutaj planowałem, to ewentualnie takie fartuchy z jakiegoś, z jakiejś folii założyć, tak żeby, żeby po prostu nowa woda, woda deszczowa nie, nie nasiąkała. Natomiast wszystko, żeby było za przewiewne i żeby sobie mogło schnąć. W środeczku, jak widać, już też mam pozakładane ściski poza tą frontową ścianą. O, tam też widać, widać. Wszystko jest założone. Przeniosłem już też bloczki na ścianki działowe, czyli od toalety. Tu pójdzie jedna ścianka z drzwiami. Tutaj jest nadproże już przygotowane. No i przeniesione zostały pustaki kominowe. Także też tutaj wszystko jest gotowe, żeby już nie nosić.
Tutaj z tymi puszeczkami muszę pouszczelniać, tam podopychać w te ubytki, które zostały. Ale jeżeli chodzi tutaj, zobaczcie, to bardzo ładnie wyszło, wszystko jest zalane. Także pomysł chyba nie był zły. Cześć, witam Was w bardzo dżdżyste przedpołudnie. Słuchajcie, dzisiaj jak widzicie ściana frontowa, e, skończyliśmy mocowania szalunków, orczyki. E, pozłożyliśmy sobie też dechy, żeby było po czym chodzić podczas zalewania wieńca. E, no i jeżeli chodzi o dom, jesteśmy gotowi na poniedziałkowe zalewanie. E, jeszcze domurowaliśmy dzisiaj ostatnie bloczki. No niestety powiem wam, że <laughs> teraz dokupywałem dwa tygodnie temu osiemnaście sztuk. Są jeszcze gorsze. Także po prostu reklama dźwignią handlu. Firma się tutaj mocno zareklamowała, ale po prostu takie gówno szmirę, jaką sprzedaje, to się w pale nie mieści. Słuchajcie, różnica na wysokości półtora centymetra. To jak się przypatrzycie, czy już później w środku, nie chcę teraz wchodzić, bo bym musiał znowu tachać drabinę. E, no to po prostu jest dramat, tak? To jest po prostu dramat i każda kolejna warstwa, każde kolejne bloczki i nic nie pasuje. Tutaj jest jeszcze do, do robienia jutro. E, jutro będzie szalunek i w tym momencie będzie gotowe, żeby zalewać. Także tyle na szybko w kroplach deszczu. Trzymajcie się, hej. Cześć, witam Was. Słuchajcie, no zalewanie drugiego wieńca. Także zaraz się zacznie. Będę zajęty, także niespecjalnie będę w stanie wam tam pokazywać za dużo, ale mam nadzieję, że coś się jeszcze uda nagrać.